Panowie, przypomniała mi się informacja wagi państwowej. Mianowicie zapomniałem wspomnieć, że na środku macie listę ostatnich dziesięciu osób, które zasubskrybowały kanał. Jeżeli chcecie się na niej znaleźć, to wiecie, co trzeba kliknąć, gdzie trzeba kliknąć. Wyświetla wam się teraz czerwony guziczek na ekranie. E, a, i informacja druga wagi państwowej. Dzisiaj około osiemnastej zapraszam na ciąg dalszy streama z Wiedźmina, które są... Ja pierdolę, jaki ten wojownik jest tragiczny, przecież ja tu chyba nawet nie mam umek. Które są co piątek i prawdopodobnie jeszcze będzie w tą niedzielę, jak będę miał trochę czasu, tak z trzy cztery godzinki, bo w zeszłą naprawdę nie miałem. E, więc dzisiaj około osiemnastej zapraszam was na Wieśka, a ja jeszcze wam pokazuję lot z tego, tego, e, z tego gówna i no i co? I wracamy sobie i, czy, i zapraszam was na film. Witam, witam <clears throat> w kolejnym odcinku zmagań z E trójeczką. Tak jak wam pisałem posta, będą one co dwa trzy dni jednak, bo za mało kontentu, za mało kontentu, jakbym chciał to robić codziennie. Eee, no, no ile tam, trzy minutki filmu, to co to wam daje, nawet nie, nie rozsiądziecie się z herbatką, z kawką, czy z czym tam lubicie sobie usiąść i obejrzeć i, i na mistrzu? Nie, chyba nie. Gordion na razie jest grany stricte pod E trójkę. Dobra, pokaż mi to. Kusza od fizyka, no okej, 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 okej. Na tym Gordionie to ja w ogóle muszę sobie zrobić porządek w depozycie. Dobra, ja sobie podstawię wszystkie postki i widzimy się na Tempeście. Dobra, na cztery trzy wrzuciłem E Q jeszcze przed sprzedażą, żeby sobie powalczyć na mistrzu. Cyk, F K. Proste, ulepka, elegancko, elegancko. Dobra, osiem trzy, tu by trzeba było zestawik od, od ognia zrobić. Aha, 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 o, ostatnio dałem radę. Ja sobie tu wchodzę na pewniaczku, a widzę, że to wcale takie nie ten. <clears throat> Wcale nie takie oczywiste. Chciałbym do końca tego eventu dobić dwieście dziesięć na tancu. Yy, bo fajnie by było sobie chociaż bronię dropnąć z tego tego. Dobra. O, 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 o. I to już jest naprawdę, naprawdę spoko. A, pamiętajcie, żeby sobie walutkę za frytę odbierać. Pamiętajcie, bo to ważne. Nie no, tutaj to w ogóle mistrz bezdyskusyjnie, nie? F K, cyk, no, Unipotka. Dobrze, dobrze, będzie na to mistyczne dobijanie trzysta. A, dajcie spokój.
Dobra, tu chyba też nam wczoraj siadło na mistrzu. F K. Hero Pierek. Elegancko, elegancko. No, ale ulepki będzie nazbierane po tym evencie. Oj, panowie. Dobra, sto siedemdziesiąt pięć zostawię sobie na później. E, najpierw zrobimy sobie tutaj Uni pierścień. No, gdybym nie miał Legii, to pewnie bym go ulepszył na piątkę i też by było spoko. Dzisiaj się zabieram za, za quest na tej postaci. Trzeba zrobić eventy, póki jeszcze jest błogo. Także e, trzeba zrobić eventy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, ja w międzyczasie sobie tutaj śmigam quesciki i powiem wam, że zapomniałem nagrać tancem bicia, ale tam chyba spadła hero ulepka, więc sobie zagramy, czy ubijemy sobie jeszcze dwa osiem dziewięć magiem, może się uda dzisiaj dwieście dziewięćdziesiąt dobić. Jezu, drugi raz ten sam pierek. Masakra, masakra. Generalnie zbieram sobie, zbieram sobie te bicia i tak co dwa trzy dni będę wam wstawiał tak gdzieś około piętnaście dwadzieścia bić. Coś takiego, no bo z każdej postki, także y, myślę, że spoko. Dobra, widzimy się za chwilę na czymś następnym. Czy dla was to jest za chwilę, dla mnie najprawdopodobniej to jest dzień jutrzejszy. <laughs> Dobra, jednak witam z powrotem jeszcze tego samego dnia. Co, zrobiłem wszystkie questy, zajęło mi to piętnaście minut, bo tyle mi uciekło z błoga. Nie dobiłem dwa osiem dziewięć czy dwa dziewięć zero, ale mamy jeszcze jedną waleczkę z E trójką, także ja chętnie sobie to zresetuję i wam pokażę, co spada, a spada Hero Esencja, dziesięć koła, super, super, przyda się na pewno, także elegancko, może w końcu jakąś chociaż jedną legę na plus pięć wbijemy kiedyś. Dobra. <clears throat> Witam, witam. Ciąg dalszy, dogrywka do wczorajszego, także tak jak mówiłem, dla was minęła minutka, dla mnie cała doba, o proszę. Super potki. Przydadzą się na pewno. Nie no, żartuję, te są chujowe strasznie. Masakra. Kurde. Dobra. Na trudnym chyba sobie wejdziemy, bo ten mistrz to tak wam powiem, że trochę pod górkę nam robi. No, tu klasycznie, ciekawe, ciekawe, może jakaś lega spadnie. Ale dobra, my się widzimy na Tempeście. Dobra, w międzyczasie jeszcze mamy opka. <laughs> Tak, między E trójeczkami. Aha. No ta. No to spoko, nie? Fajny locik, klasycznie.
No i dobra, jesteśmy z powrotem na spaczonym mechaniku, czy tam mechanikusie. Znowu ulepka. No dobra, no nie będę marudził, nie? Ale powiem wam, że tą legę bym dropnął chociaż jedną, tak for fun, yy, z tego. Jak, jak to się nazywało? Z Wielkanocy mi spadła. Dobra, ej, bo ja tu mam chyba teleporty na tą mapkę. No właśnie, to już od razu się tepnę. Nie będę robił cięcia, osiem trzy. I zobaczymy. Generalnie próbuję wylotać teraz pierek ze stopy, ale powiem wam, że to jest chyba jakieś... Nie wiem, ten item chyba istnieje tylko w szablonie. Znaczy nie powiem, ja tam nie stoję dwa cztery na siedem czy coś, ale no trochę już tam stoję i tak powiem wam, że... Dobra, wejdę na trudnym, żeby nie było wstydu, że kiepsko idzie generalnie, nie? Lega czapka? <laughs> Nie, unipomka od zimna, no i elegancko. Dobra, zawsze coś do ulepki. Dobra, na dziewięć trzy to tak myślę, że też ulepka klasycznie. A nie, herobuty. No dobrze, dobrze, niech daje tych heroików. Mógłby dawać więcej tych heroików niż unikatów, nie? I tropek. Dobra, sprawdźmy się na trudnym, żeby już się tu nie wracać. F K. Heropierek, znowu ten sam. No dobra, nie będę, nie będę zły, nie? A widzicie, tego się nie spodziewaliście, że Tancek ma już sto siedem dziewięć. No właśnie. No właśnie. I... Pompka od truty, ale czy mi się chce ściągać ulepę i ją zakładać na tą? Chyba nie, chyba nie, chyba bardzo nie. Szczególnie, że na sto osiem cztery mam nowy zestaw od truty. Tu już widzicie, kompletuję E Q na dwusetkę, także na dwieście dziesięć. Także będzie topka tancerz. Nie no, żartuję, dostałem to od, yy, od Olka. <laughs> Never mind. Dobra, jeszcze dwieście, tak, dwieście dziewięćdziesiąt, nie dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Wbiłem jeden level. Wbiłem go. Po prostu go wbiłem, panowie, i powiem wam, że zrobiłem wszystkie questy eventowe. I, i wbiłem ten dwieście dziewięćdziesiąty. No nie jest kolorowo, nie? Nie jest kolorowo, no ale jeszcze mam quest na mrozy do zrobienia i w sumie to chyba sześć wyzwań. Zobaczymy, może będą dawać wyzwanie za, za ten, za jakieś tam questy. Dobra, e, poziom trudny. Lega czapka na dwieście dziewięćdziesiąt. Aha, aha, no dobra, no może, może następnym razem. Faktycznie może następnym razem, nie będę się kłócił. Dobra, nic. Dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.